Witam Was serdecznie w dzisiejszym dniu. Postanowiłem podzielić się taką krótką inspiracją. Wczoraj miałem takie bardzo ciekawe doświadczenie. Przypomniało mi się trochę o nim i postanowiłem się tym z Wami podzielić. Mianowicie, nasza podświadomość działa takimi utartymi szlakami, utartymi ścieżkami i bardzo często to, co w naszym umyśle jest zapisane jako jakiś tam program, jest zapisane jako tam styl działania, dzieje się na automacie. No i wtedy działamy w sposób taki chaotyczny. Sami się dziwimy, dlaczego tak zrobiliśmy. Na przykład, jeżeli mamy w sobie chaos, to działamy w sposób chaotyczny. Jeżeli nie mamy takiej uważności na swoje myśli i nie wiemy tego, że tak naprawdę nie jesteśmy tym umysłem, tylko ani myślami, tylko jesteśmy czymś, co doświadcza tego i obserwuje, to doświadczamy tego takiego skutku tych myśli. Często nasz umysł i nasz umysł podświadomy będzie dążył do znanych nam zachowań, znanych ścieżek, do takiej strefy komfortu. I fajnym sposobem jest być na tyle uważnym, żeby dostrzec te mechanizmy, żeby zobaczyć te mechanizmy, żeby dostrzec to, że właśnie w tym momencie idę utartą ścieżką. W tym momencie właśnie idę tym, co moja podświadomość zna, czyli jakiegoś rodzaju starym schematem, który wiem, że nie jest korzystny. I warto jest z tego zrezygnować. Warto jest najpierw zauważyć, że właśnie w tym momencie dochodzi do jakiegoś stanu takiego, w którym jesteśmy pobudzeni, jesteśmy zirytowani, jesteśmy jakoś emocjonalnie skonfundowani, albo tak po prostu mamy takie jakieś coś, trzecie dno, albo drugie dno w środku, tak wiecie, tak jesteśmy tacy poddenerwowani i umysł nam wtedy podpowiada: nie, ty musisz zrobić to, nie, teraz to musisz tamto, nie, teraz to ty musisz zostać tutaj, w tym miejscu i jeszcze więcej robić, bo teraz trzeba cisnąć, bo jak tutaj dostałeś jakiś tam telefon, to teraz już ciśnij, ciśnij ten cel swój. No i generalnie jak sobie prześledzisz Jak się czułaś, jak się czułeś wtedy, kiedy dokładnie tak zrobiłeś, czy zrobiłaś, że posłuchałaś tego głosu swojej podświadomości obciążonej jakimś lękiem, strachem, smutkiem, żalem, czy jakimiś tam innymi emocjami, no to bardzo często dojdziesz do skutku, że zawsze efekt tego działania przynosi ci zmęczenie, wypalenie, przynosi ci jakieś negatywne emocje, przynosi coś, co nie jest korzystne, co nie wspiera twojego życia, nie jest dobre dla twojego życia, nie jest dobre dla twojego rozwoju. Pewnie innych też nie, jak w jakiś sposób nie rozwija. Więc warto zrobić właśnie taki stop. Warto właśnie zrobić taki stop, czyli zatrzymać się na moment, zobaczyć, co tak właściwie się dzieje, co takiego ja w tym momencie robię i w jakim stopniu jestem w tym momencie świadomy tego, jakie będą konsekwencje. Warto jest to zauważyć i warto jest to zrobić co innego, czyli na przykład jeżeli jesteś zmęczony, a chcesz zrobić trening, to właśnie nie rób tego treningu. I to jest tak, że wiem, że się mówi nie odpuszczaj treningów, ale jeżeli trenujesz 5, 4 razy w tygodniu bardzo ciężko, czy 6, no to jeden dzień warto odpuścić. I jeżeli nie masz tej siły, to ja po sobie wiem, po prostu trzeba odpocząć. Jeżeli masz jakiś projekt w pracy i myślisz, że świat się zawali, jeśli go nie dokończysz, nie zostaniesz, a czujesz, że naprawdę no nie masz na to energii, mocy, siły, to nie jest oczywiście, żeby to nie była się nie stało wymówką, ale czasami też potrzebujemy zrobić inaczej, czasami potrzebujemy zrobić coś innego niż dotychczas. I takie właśnie zachowanie się inaczej będzie dla nas wtedy dobre i korzystne. Nie? Jeżeli objadałeś się, czy objadałaś się wieczorem, czy tam w jakieś tam dni, czy tam uciekasz od emocji w jakiś sposób, no to po prostu warto jest zrobić inaczej, czyli kompletnie, kompletnie niestandardowo się zachować, czyli na przykład napić się wody albo iść na spacer, albo coś takiego, nie? Jeżeli no właśnie, jeżeli ktoś do ciebie dzwoni z jakąś propozycją spotkania, że ty chcesz, że chce się z tobą spotkać, a ty tego nie czujesz, no to też nie warto jest iść na takie spotkanie na przykład. Warto jest postawić granice, czasami postawić na siebie, ale zrobić coś innego niż dotychczas. To jest moje dzisiejsze przesłanie dla Was. Miałem wczoraj bardzo ciekawe doświadczenie, też wpadłem w pewnego rodzaju obawę i zazwyczaj za tą obawą szło jakieś konkretne działanie i zrobiłem zupełnie inaczej i ten dzień był po prostu Wspaniały to był dzień. To był dzień naprawdę zacny. Zacny dzień to był. I to by się nie wydarzyło, gdybym ja w pewnym miejscu jeszcze został i tam kwitł jak zwykle, mając te doświadczenia wcześniej, pewnie bym się w jakimś stopniu wypalił, przepaliłbym swoją energię, swoją jakąś taką moc sprawczą, którą mogłem wykorzystać dla siebie, dla swojego wzrostu, dla po prostu jakiegoś takiego aktywnego relaksu. Także miejcie to na uwadze, żeby czasami zrobić coś innego, bo nasza podświadomość będzie nas ładować w sytuacje, w których my, żebyśmy zrobili coś, co jest zgodne z jej strefą komfortu, bo rolą podświadomości, rolą umysłu generalnie jest to, żebyśmy byli w strefie komfortu. Byśmy lepsze takie znane gówno niż nieznane, nie? Niż nieznane łąki. To jest taka może być metafora, nie? Że podświadomość lepiej to znosi, kiedy wie, że to jest gówno i się lubi w nim potaplać, niż to, co jest nowe, to, co jest fajne, to, co nas rzeczywiście w jakimś stopniu rozwija, to, co nam pomaga. Nasza podświadomość po prostu sra po gaciach, bo ona tego nie zna, tych wzorców, i my mamy takie zadanie, żeby naszą podświadomość trochę nauczyć właśnie tego, czyli nauczyć trochę wyjścia z tej strefy komfortu i zrobić coś innego niż dotychczas. Także z tą refleksją Was na dzisiaj zostawiam i życzę Wam wszystkiego dobrego, pięknego, słonecznego dnia i pogody ducha. Pozdrawiam.